I my idziemy jeść i idziemy od razu chyba do morza. Znaczy ja bardzo chcę ogólnie.
Pierwsze zanurzenie i co, jak dziewczyny, jakie wrażenie?
Ale...
Zimno, nie? Zimno trochę to. Ej, zobaczcie na Agatkę.
I co?
Ona w ogóle się tego nie wystraszyła. Co?
Ale słona.
I jak dla mnie woda jest idealna.
Agatka, na tej plaży woda troszkę cieplejsza, prawda?
Tak, bardzo ciepło jest.
Fajnie tutaj się pływa, nie?
No. Mhm.
Cieplutko, fajnie. No to dawaj, góra. Jejku, aż tutaj...
Ożcie.
Jejku, co tu się dzieje?
Mamma mia.
Obyśmy tylko... Ojeju. Tam teraz... Jejku, co tu się dzieje? Słuchajcie, jesteśmy świadkami tego, jak tu się wszystko przewraca na tym rynku. Naprawdę za chwilę będzie jakaś wichura. Kurde, robi się coraz gorzej, naprawdę. To już się robi... Już nie ma... Nie ma, naprawdę nie ma żartów. Uciekajmy.
To jest to ćwiczenie, kochani.
To nie są ćwiczenia. Jest teraz pierwszy na świecie start flaminga. Uwaga, 3, 2, 1, poszedł.
Uuu.
<laughs> Ciężkie jest życie youtubera, jak widzicie.
Ej, serio do ciebie.
Jesteśmy uratowani! Juhu!